Witajcie kochani na kolejnym odcinku Sobota na Działce. E, już jest połowa stycznia, także możecie powoli zaczynać cięcia. Już czarna porzeczka była cięta, poszedł filmik. Było dużo komentarzy, kiedy następne filmy, kiedy będzie o czerwonej porzeczce. Moi mili, czerwona porzeczka będzie już niedługo. Dzisiaj jesteśmy na naszej działce, więc tniemy to, co mamy, tak? Tutaj macie, tak jak w tytule filmu, dzisiaj e, agrest szczepiony na pniu, agrest szczepiony na porzeczce złotej i zobaczcie, ten kandydat już ma powiedzmy cztery pięć lat, także wymaga już cięcia troszkę takiego bardziej dokładnego. I od czego zaczynamy? Agresty, moi drodzy, przede wszystkim najlepiej owocują na dwuletnich pędach, dwu-, trzyletnich pędach. Takie nas interesują, więc starsze po prostu powinniśmy się ich pozbyć. Eee, łatwiej troszkę jest w agrestach e, krzewiastych, natomiast tutaj musimy troszeczkę tak oszczędniej e, przycinać, ponieważ jest to forma pienna, nie chcemy, żeby mało gałęzi zostało, tak? Ona spełnia walory zarówno kulinarne do jedzenia, prawda, ale również estetyczne, więc w miarę, żeby to zostało po cięciu w jakiś sposób też tych gałęzi odpowiedniej ilości. Także jak powiedziałem, wycinamy czteroletnie, pięcioletnie i starsze gałęzie. Tu zobaczcie, jest taka grubsza gałąź, też musimy dobrze, pomimo że jeszcze troszkę tutaj ona ma tych krótkich, krótkopędów owoconośnych, ale ja ją wytnę, ona rośnie pod spodem i po prostu trzeba się jej pozbyć. Nie jest to łatwe cięcie, ale wprawiony ogrodnik sobie poradzi. O, w ten sposób. Taka duża gałąź, zobaczcie, wycięta, praktycznie jedna czwarta krzewu. Ale to nic. Zobaczcie takie cięcie, co zrobiło, że jest doświetlony środek krzewu, tak? Co tu jeszcze będziemy ciąć? Pędy, które w jakiś sposób rosną nieregularnie. Zobaczcie, ten na przykład, tak? No możemy go, powiedzmy, wyciąć, o, nie ma problemu. Co dalej? W tego typu formach zostawiamy, jak to się mówi, jedno piętro, czyli tutaj co prawda dużo tych owoców, tak, ale no ono jest zasłonięte, tak? Także też od dołu wycinamy. Zostawiamy to, co jest na górze. O, w ten sposób. I ta strona już zostawiamy, jest elegancko przycięta. Tutaj starsza gałąź i trochę od dołu rosnąca tak samo. O, zostawiamy tutaj. I tutaj też powiedzmy sobie, żeby troszkę rozrzadzić, tak. Tu co prawda jest starsza, ale też musimy nadać tego, temu krzewowi pewny, pewien wygląd też, tak? Także pozbędziemy się jeszcze tych z dołu. O, tego. I może jeszcze tego z dołu też. Ten pęd, o. Tutaj jest w miarę już nieźle. Te wszystkie ubytki, moi drodzy, może ten rok nie nadrobi, ale z pewnością W przyszłym roku będzie tu już dużo lepiej, tak? Co tu jeszcze by się przydało? Myślę, że możemy w ten sposób zostawić agrest. Tu troszkę jeszcze może o tutaj odetnę o i ten, bo za gęsto. I zobaczmy, w takiej formie, w takiej formie zostawiamy agrest i na pewno nam to zaprocentuje. Jak nie w tym roku, będzie troszkę na pewno mniej owoców, tak? To taki jeszcze uschnięty, sprawdzamy pod kątem tego, czy są e, uschnięte gałązki. I zobaczcie, moi drodzy, zostało powiedzmy sobie sześćdziesiąt procent gałęzi, tak? Tak wygląda przycięty agrest na nodze. Także żegnajcie, moi drodzy, i widzimy się na kolejnym odcinku Sobota na Działce.